Witajcie, z tej strony Anna Ewa Suska. Ja jestem międzynarodowym trenerem biznesu, ale również właścicielką firmy Excellencevale i Alute. No i właśnie, chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o Alute, ponieważ wielokrotnie pytacie, dla kogo są kluby biznesowe Alute, które mają miejsce w różnych częściach Wielkiej Brytanii. Kilka lat temu Alute zostało stworzone przez kilka osób i pierwsza idea Alute to były takie spotkania skierowane tak naprawdę dla Polek. W momencie, kiedy firma Alute zawiesiła swoją działalność, dostaliśmy ofertę jako Excellencevale zakupu marki i wtedy tak naprawdę zmieniłam całą strategię Alute, ponieważ zdecydowałam się, że lokalnie chcemy wspierać zarówno kobiety, jak i mężczyzn. I dlatego też te kluby biznesowe mają służyć do wspierania lokalnej społeczności, lokalnych osób. I niekoniecznie musisz być przedsiębiorcą, żeby dołączyć do śniadań biznesowych, klubów biznesowych Alute. My chcemy inspirować, dlatego też zapraszamy przeróżne fantastyczne osoby. Na takim śniadaniu nie dość, że faktycznie jest śniadanie, to oprócz tego są wykłady. Na tych wykładach dostajecie wiedzę, taką konkretną, narzędziową, z różnego tak naprawdę obszaru, ponieważ na naszych scenach występują przeróżni trenerzy. A dlatego też, jeżeli jeszcze nigdy w życiu nie byłeś czy nie byłaś na takim spotkaniu, to co jest istotne i ważne, przyjdź, zobacz i zobacz tak naprawdę, na czym polega rozwój osobisty, na czym tak naprawdę polega wspieranie siebie nawzajem, ponieważ to, co ja zauważyłam jako lokalny przedsiębiorca, że Polacy nie mieli miejsca, w którym mogą się spotykać i wspierać również zawodowo i biznesowo. Dlatego też myślę, że Alute spełnia te oczekiwania i spotykamy się dosyć regularnie. Możesz zobaczyć kalendarz naszych spotkań zarówno na Alute, jak i na Excellencevale. Zapraszam Cię serdecznie na kolejne nasze śniadanie.